Witajcie, ludziska! Na pewno każdy z was choć raz siedząc w internecie miał taki moment, że maksymalnie mu się nudziło i kompletnie nie wiedział, co robić. No ja też tak nie miałem, ale gdyby ktoś tutaj taki był, to mam dla tych osób kilka propozycji, które oferuje nam Google. Poza tym pozdrowienia wyjątkowo lecą dzisiaj dla trzech osób z YouTube'a i dla trzech osób z naszej nowej strony na Facebooku, na którą serdecznie zapraszam. A mianowicie pozdrawiam Zielu, Adrian Kowal, Maja Modzelan oraz Filip Białkowski, Ola Sawicka i Mroczny Kosiarz. Pozdrawiam Was serdecznie i nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Pierwszym poleceniem, jakie możemy wydać Google, jest Do a Barrel Roll. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Tadam. <laughs> Nie wiem, po co jest ta funkcja, ale po prostu możemy sobie zrobić taką tak zwaną beczkę całą stroną. Może to jest trochę głupie, ale uzależnia. Następnym poleceniem, które możemy wydać Google, jest Google Gravity, czyli zresztą zobaczcie sami. Po prostu mamy taką oto grawitację, że wszystko, wszystko nam spada. No ale możemy się troszeczkę też tym pobawić, no nie wiem, w sumie trzeba być trochę niewyżytym, żeby czerpać z tego jakąś większą przyjemność, ale na 10 sekund to jest dobra zabawa, także. Ale zobaczmy, czy działa. Czy działają? Tak, działają wszystkie odnośniki, także wszystko się zgadza. Kolejną opcją jest wpisanie takiej oto strony lgoogle.im. Po prostu jest to strona Google, tylko że wszystko w niej jest odwrócone. Dosłownie wszystkie, wszystkie napisy. Nie wiem znowu, po co to, ale ktoś sobie takie coś wymyślił, no i jest. Kolejną ciekawą rzeczą, jaką możemy wpisać w Google, jest The Answer to Life, the Universe and Everything. Czyli po prostu pytanie o życie i wszechświat, o wszystko. Podpowiedź od Google'a jest po prostu 42. Dlaczego? Nie mam pojęcia, nie wgłębiałem się, ale kto ciekawy, niech sprawdzi i napisze w komentarzu, o co dokładnie chodzi, bo jestem ciekaw. Następną funkcją jest wpisanie polecenia, które brzmi Play Breakout on Google. Mianowicie włączamy wtedy po prostu Atari. No jak widzicie, są to miniaturki, znaczy te kafelki, nie wiem, jak to nazwać, te klocki. To są po prostu miniaturki z grafik Google'a. No, a my mamy po prostu je zbijać tą piłeczką, tą kuleczką i to się tak ciągnie i ciągnie, aż wbijecie wszystkie, wszystkie te zdjęcia, te miniaturki. No, kto co lubi, dawniej ta gra była mega popularna. No teraz może nie sprawia aż tyle radości, ale jednak czasem fajnie się cofnąć, popatrzeć na to, jak to było te kilka, kilkanaście lat temu. Kolejną opcją jest gra Google Pac-Man. I oczywiście możemy sobie tutaj zagrać w Pac-Mana. Jest bardzo dawno nie grałem w tą grę, ale zobaczymy.
Boziu. Jak to się dziwnie steruje w ogóle. Te kropki migające to chyba... O właśnie, i teraz można zjeść te duszki. O tak, to są stare dobre gry. A nie teraz. Chociaż nie mam nic do teraz <clears throat> do tych gier, które mamy teraz, ale jednak sentyment to sentyment. Ej, dobra, bo mnie zaraz zjedzą. Ale tyle, tyle, już byście chciały. Raz, dwa, dawaj do mnie, trzy. Dam radę jeszcze z tym, no i cztery. Coś pięknego. Ej, mógłbym tak w sumie pograć chwilę. Stare dobre czasy, no to się pobawiłem w takim razie. No ale okej. Mamy jeszcze coś takiego jak Google Guitar. No i tutaj mamy po prostu taką jakby imitację gitary, no po prostu struny gitary. No i możemy sobie pograć, jak ktoś lubi, ewentualnie możemy także nagrać to właśnie, co próbujemy zagrać. No i potem oczywiście jest opcja, że możemy sobie to odtworzyć. Tak, wiem, piękne dzieło. Ale możemy też skopiować link, możemy wysłać znajomym, także w sumie jak się komuś nudzi, to się może fajnie pobawić. A skoro już jesteśmy przy muzyce, nie wiem czy wiecie, ale tłumacz Google bardzo dobrze radzi sobie z muzyką. I to nawet bez dodatkowych obróbek dźwiękowych, szczególnie jeśli chodzi o beatbox. A przy małej pomocy obróbki audio z nawet najprostszych słów z tłumacza Google możemy stworzyć naprawdę fajny kawałek. Posłuchajcie, ludziska.
ドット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 。
Jeżeli odcinek Wam się spodobał, udostępnijcie go na Facebooku, zostawcie łapkę i komentarz, co pozwoli zwiększyć zasięgi tego materiału. A jeżeli chcecie drugą część z trików Google'a, dajcie znać, że Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!